Pojazdy terenowe, samochody specjalne i części samochodowe niemal do każdego auta jeżdżącego po świecie powstają w Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej INVEST-PARK. Tereny inwestycyjne, ulgi podatkowe i wykwalifikowani pracownicy ściągają dziesiątki inwestorów z całego świata. Branża motoryzacyjna jest jedną z wiodących w Wałbrzyskiej Strefie Ekonomicznej INVEST-PARK. Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna INVEST-PARK. Strefa dobrego biznesu.